Krzysztof Sarna, Sporty Walki.org, ze mną czuuX, siema.
Siemaneczko. Yo. <laughs>
Słuchaj, co tam u ciebie, jak odczucia po konferencji?
Spoko, spoko. Nowe doświadczenia, jestem pozytywnie nastawiony. <laughs>
Rozmawiałem przed chwilą z Edziem i on powiedział, że byłeś tak troszkę, sprawiałeś wrażenie zestresowanego.
No tak, bo stresowałem się, ale wiesz, to kurde publika, jeszcze zimno tam było, troszeczkę się trzepałem. Wiadomo, wiadomo, zestresowałem się troszeczkę, ale spoko, pozytywnie generalnie. Nie było tak źle, jak mi się wydawało. <laughs>
Wizualizowałeś sobie już ten moment, kiedy będziesz wchodził do oktagonu, bo to jest właśnie taki moment, w którym wielu debiutantów jakby, wiesz, dochodzi do stresu, no i jest nieciekawie, co nie?
No tak, no tak. Właśnie ciekawy jestem, bo czasami mimo tego, że w psychice mam zakodowane, że się nie stresuję, że jest wszystko git, to fizyka odmawia mi posłuszeństwa i ciało mi drga i wiesz, czuję jednak ten przelot stresu. No ale jestem dobrej myśli, kurde, dobrze jestem nastawiony, jakoś tam przy sobie wizualizuję, to po prostu, wiesz, staram się, kurde, jakoś tam dopinać, co zrobię na początku, co by było jakby to, co by było jakby to. Może nie wizualizuję, ale bardziej planuję sobie, nie?
A dlaczego dopiero druga gala? Bo byłeś już zapowiedziany w zasadzie przed startem w ogóle jakby, kiedy federacja wystartowała, to zostałeś chyba zapowiedziany jako tam pierwsza czy druga osoba.
Tak, byłem tam chyba jako druga osoba, od razu po Lil Masti, ale był przeciwnik, byłem chętny na walkę z nim, ale jednak się wykruszył, nawet nie wiem, czy mogę o tym mówić publicznie, ale po prostu nie doszło do tego. Na Edzia mnie musieli trochę namawiać, ale stwierdziłem, że dobra, jest wyzwanie, to biorę to.
No właśnie, też opowiadałeś w swoim filmie, czemu nie walczysz i czy to rzeczywiście jest tak, że gdzieś jest ci trudno znaleźć tych oponentów?
<laughs> Z jednej strony każdy by chciał ze mną walczyć, ale z drugiej strony też chcę, żeby to miało ręce i nogi, nie?
No właśnie.
Dlatego tak nie podchodziłem do tego na wariata, a też mi jakoś bardzo na tym nie zależało, nie? I jakby wiem, że bym sobie mógł pluć w brodę, że nie spróbowałem, bo to jest zajebiste doświadczenie i żałowałbym, jakbym nie spróbował, ale też nie miałem jakiegoś takiego mega ciśnienia i wiesz, żeby na wszelką cenę, wiesz, na to cisnąć, nie?
Wydaje mi się, że atmosfera mimo wszystko jest między wami spokojna, tym bardziej, że na 4 miesiące temu na twoim YouTubie zabłysnął short z Edziem, nie?
Tak, my zrobiliśmy tam TikToka i w ogóle, ale wiesz, my się generalnie w ogóle nie znamy, nie? To był taki przelotem, zrobiliśmy sobie TikToka i w ogóle, bo się złapaliśmy tam na High League. No ale zobaczymy, jak to będzie w oktagonie, jakie będą temperamenty. <laughs>
Słuchaj, w 2015 roku bodajże dodałeś swój pierwszy film. Zacząłeś wtedy zbierać naprawdę duże wyświetlenia, gdzieś tam to Shape of You po Helu wybiło cię strasznie do góry. Później zacząłeś eksperymentować z muzyką, to też był taki moment, kiedy właśnie youtuberzy jakby przestawiali się troszkę na muzykę, właśnie multi. Czy on był jakby taką inspiracją, że ty to zacząłeś robić, no bo wiadomo, te dready, gdzieś ten taki styl, dużo ludzi właśnie mówiło, że jesteś taką kopią dla Multiego.
Nie no, kurde, no inspiracją była zagranica, nie? Ale już to przerabiałem ten temat 4 lata temu, nikt mi w to nie uwierzył, więc chuj, <laughs> wiesz, o co chodzi.
No właśnie, bo ty teraz poprowadziłeś swoją karierę w ten sposób, że nadal wydajesz piosenki. Czy to jest jakby takie coś, w co chcesz brnąć dalej w tym internecie?
Zajawa, stary, wiesz, robię to, co lubię, robię to, co kocham, jestem sobą i tyle, nie?
Dążę też do tego, że kiedy wydawałeś swoje pierwsze numerki, pierwszy to był z Lil Linką, wiadomo, wiesz o co B, później O co ci chodzi, prawie 10 milionów, a przedwczoraj wydałeś Mordo jest git i 10 tysięcy wyświetleń. Dlaczego tak jakby zasięgowo spadłeś?
Wydaje mi się, że wyświetlenia nie są żadnym wyznacznikiem.
No właśnie, bo chciałbym też powiedzieć o tym, że widać zdecydowaną poprawę, jeśli chodzi o realizatorkę, czyli klipy i w ogóle twoje umiejętności muzyczne, prawda?
No wiesz, staram się działać, nie? To jest zajawa, wiesz, robię to, to wiadomo, że tam pewnie jakoś skilluję do góry i w ogóle, nie? Ale wiesz, totalnie bez ciśnienia, będzie co będzie, robię, daję z siebie wszystko, wiesz, robię to, co lubię i jest zajebiście, nie potrzebuję zasięgów, żeby, wiesz, się tym szczycić, nie? Wiesz, o co chodzi.
Widziałem cię ostatnio w Katowicach, bodajże w grudniu, nie wiem, czy kojarzysz, czy nie, ale byłeś bodajże przed urodzinami twojego ziomka.
A możliwe, tak, możliwe, że tam byłem, no. <laughs> Bywam w różnych miejscach, tam teraz podróżuję, bo furę sobie kupiłem, prawko zrobiłem i się bawię tym też, nie?
Za którym razem zdałeś?
Kurde, teorię za pierwszym, praktykę za trzecim.
Ja tak samo. Słuchaj, chciałbym cię też zapytać o to, bo jesteś ze Śląska, prawda?
Tak.
Cieszyn, Bielsko?
Ustroń.
Ustroń, okej. No w porządku, w porządku. Powiedz mi jeszcze, jak długo trenujesz w ogóle?
Wiesz co, właśnie dużo osób mnie o to pyta, ja nie jestem w stanie konkretnie odpowiedzieć na to pytanie, bo to tak mega mało trenowałem do tej pory, nie? Ale teraz chcę się wziąć w garść i kurde zacząć cisnąć ostro. <laughs> Ale ciężko powiedzieć, ile trenowałem, bo na serio.
Czyli też gdzieś taki freestyle w głównej mierze po to, żeby spróbować, prawda?
Tak, totalny freestyle, no.
Okej, a powiedz mi jeszcze, bo powiedziałeś przed chwilą właśnie, że muzyka jest taką twoją zajawą. Czy ty jakby w internecie chciałbyś zrobić coś innego, bo wcześniej wiadomo, grałeś w gry, na przykład w Minecrafta, to były troszkę też inne czasy. Czy teraz jednak muzyka to jest tylko to i jakby nie masz innych?
Muzyka to zdecydowanie teraz mój priorytet, na tym się skupiam, a zobaczymy, co będzie dalej.
A jakby cele związane z muzyką na najbliższy okres, gdzieś tam po walce na przykład?
Coraz lepsze numery.
Okej. Dzięki wielkie, powodzenia.